Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie, bardzo, bardzo, bardzo <clears throat> serdecznie w tym majątko-, majówkowy weekend z nieco opóźnionym e, terminarzem, przepraszam was bardzo serdecznie, ale no też musiałem co nieco poodpoczywać. I w końcu dziś po raz przedostatni spotykamy się w ramach trzeciego sezonu The Bad Batch. Po, przedostatni, ponieważ dziś, tak jak mówiłem wcześniej, zajmujemy się tylko i wyłącznie finałowym odcinkiem piętnastym, czyli Kawaleria przybyła, Cavalry has arrived. Um, a nie całym sezonem i powiedzmy całym serialem. Tym będziemy zajmować się ze specjalnymi dwójką gości za dwa dni, więc oczywiście wtedy materiał dostaniecie, natomiast dzisiaj będziemy zajmować się tylko i wyłącznie samym finałem. I jestem tuż po dosłownie jego obejrzeniu, bo wróciłem do domu wieczorem, obejrzałem i od razu zabieram się za nagrywanie. Rzuciłem tylko okiem na różnego rodzaju um, opinie w internecie, tak więc um, oczywiście zachęcam was jak najbardziej do dyskusji. I mam kilka punktów, które sobie wypisałem, żeby trzymać się tego, bo, bo jest o czym mówić, ale na samym wstępie moim zdaniem jest to solidny finał. I jest to coś, co w pewien sposób nie jest absolutnie złe, ale mogę zrozumieć, dlaczego w niektórych elementach ludziom nie siada i nawet mi. Nawet jest jeden aspekt, od którego chcę zacząć, który sprawia, że szczególnie sama końcówka jest trochę dla mnie zmarnowana, biorąc pod uwagę, jak dobra, lepsza, o wiele lepsza mogła być niż jest. Ponieważ dla mnie nie raz, nie dwa, może, bo powiedziałem to bezpośrednio, może wynikało to z moich recenzji, więc teraz to powtórzę i jasno i wyraźnie. Ten serial w kluczowym elemencie, w najważniejszej rzeczy nie był o wielkiej galaktyce, nie był o sytuacji klonów um, w całej galaktyce, o ile jasne, serial dosyć mocno to poruszał te tematy i robił to zazwyczaj całkiem nieźle, więc to jak najbardziej było dla mnie istotne i ważne i, i, i klu- może nie kluczowym, ale fundamentalnym elementem tego serialu, ale i tak samym core, samą podstawą, tym co było najistotniejsze, była kwestia naszej rodzinki, czyli Bad Batch i Omega i ich w pewien sposób proces zgrywania się, odnajdywania się, uczenia się od siebie nawzajem, co przez większość czasu szło jak najbardziej dobrze. I nie raz, nie dwa w trzecim sezonie zachwycałem się em, szczególnie w relacji Omegi z Crosshairem i pewnego rodzaju rywalizacji, jeżeli tak to można nazwać, między Crosshairem a Hunterem. I, i pod tym względem czekałem na to bardzo i są momenty, gdzie ten odcinek dostarcza to niesamowicie. A dyskusja, rozmowa powiedzmy w dżungli, kiedy ranny Wrecker, Hunter, który ma P T S D, e, Crosshair, który ma P T S D i Hunter, który stara się to wszystko trzymać razem, gdzie mają dyskusję o tym, czy jeszcze są, czy nie są oddziałem dziewięćdziesiąt dziewięć, em, Omega, która pokazuje całe swoje szkolenie, doświadczenie, które zdobyła u boku swoich e, tak naprawdę rodziców i braci.
E, pewne rodzaje elementy humorystyczne, gdzie wszyscy zakładają, czy to Tech zrobił, czy to Omega. No to Omega wypuściła na pewno tą Godzillę, no bo wiadomo, że to musiało być. I to wszystko jest bardzo dobrze skumulowane w scenie na, na powiedzmy kulminacyjnej, w scenie finałowej, a mianowicie gdzie Hemlock trzyma um, powiedzmy w swoich objęciach Omegę i grozi Hunterowi i Crosshairowi i oni w pewien sposób, Hunter mówi, że strzel w stronę Omegi, Hunter, Crosshair się tego boi, wiadomo, ale Hunter mówi, że ona wie, co ma zrobić. Ona już nie jest tą małą dziewczynką, która jest całkowicie bezbronna. Za przeproszeniem, trzy sezony ją nauczyły i ona wie, co ma zrobić i Crosshair oczywiście to wykorzystuje, zabijając ostatecznie Hemlocka. I moment, kiedy ona przytula najpierw Crosshaira, ale potem natychmiast zgarnia Huntera jako, i ja to będę mówił otwarcie i absolutnie tak na to patrzę, z swoich dwóch przyszywanych ojców, bo Wrecker może być jej bratem, Tech mógł być jej bratem, ale ta dwójka klonów jest jej tak naprawdę rodzicami. I ten moment jest rewelacyjny. Jakby podsumowanie tego wątku, nazwijmy to rodzinnego, gdzie z tyłu gdzieś mamy powiedzmy e, Echo, który no jest trochę, był cały serial tak naprawdę trochę z boku i on tak naprawdę lansował się z Rexem, więc um, to mogę, to mogę jak najbardziej zrozumieć. Jak i również Wrecker, który no po prostu w końcu musiał pokazać siebie jako tego masywnego tanka, który powiedzmy, jasne, zajmijcie się dziewczynką, ja muszę skopać dupska złym kolesiom i to jest okej, to, to jakby najbardziej, jak najbardziej mnie działa. I to wszystko jest dla mnie dosyć mocno zepsute dwoma scenami finałowymi na pubu, gdzie najpierw Omega, młoda Omega rozmawia z Hunterem i Wrecker z Crosshairem tak naprawdę tylko się do nich dosiadają. E, biorąc pod uwagę, że Crosshair stracił rękę w tym wszystkim, e, co, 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 co jest doskonale widoczne i oni nic nie mówią, znaczy się Hunter rozmawia tylko i wyłącznie z Omegą i, i jest koniec rozmowy. Po czym, gdy ona odlatuje, żeby dołączyć do rebelii jakiś czas później, bo nie mamy powiedziane jaki, um, ona tylko i wyłącznie rozmawia z Hunterem. I gdybyśmy mówili o tym z perspektywy dwóch pierwszych sezonów, mógłbym to w stanie, byłbym to w stanie zrozumieć. Ale też nie. Jakby, no, dobra, nie, stop, cofam swoje zdanie. Nawet z perspektywy e, tylko dwóch sezonów tego nie akceptuję, bo oni są razem, oni są rodziną, więc dlaczego cała ich trójka nie żegna Omegi? Cała, czemu cała trójka nie rozmawia ze sobą w momencie, kiedy są na pubu i kiedy padają słowa teraz my musimy wybrać swoją drogę? Bo podsumowanie całego tego wątku, podsumowanie tego, że mamy ludzi, którzy odnaleźli swój cel w życiu w postaci chronienia dziecka i nadchodzi moment, kiedy to dziecko musi podjąć własne swoje decyzje, wyfrunąć z gniazda i tak dalej, i tak dalej, inne tego typu ograne e, określenia, jest jak najbardziej w porządku. Jeszcze połączenie tego z tym, że wyście się nawalczyli.
Nie rozumiem, dlaczego twórcy ograniczyli to tylko i wyłącznie do postaci Huntera. I jasne, wiem, że w internecie będzie mar- e, będą uwagi na temat e, Góry Tantiss, że będą uwagi na temat Scorcha, że będą uwagi na temat, że u, nic nie wyjaśnili, co nie jest moim zdaniem prawdą, o czym za chwilę przejdę. To dla mnie ten wątek najbardziej jest niesatysfakcjonujący, bo jakby, żeby nie było, relacja Omega Hunter w finale jest jak najbardziej w porządku, jakby, jakby to jest super. Starszy klon, który jest trochę brzydki, szczerze mówiąc, nie wiem, czy tam już nie było za bardzo pieniędzy na em, animację, bo jakoś ten stary Hunter e, no nie wygląda moim zdaniem dobrze. Jakby jest okej, w porządku, tylko czemu nie dodać do tego Crosshaira? Czemu nie dodać do tego Wreckera? Nie, nie rozumiem. Jakby czemu ta dwójka została tak wyłączona z tych dialogów, z tych relacji, z tego wszystkiego. Biorąc pod uwagę, jak dobrze to zostało zaprojektowane na poziomie y, tego pojedynku, y, powiedzmy, na kładce, jeżeli tak to mogę a, nazwać. Więc to jest dla mnie najważniejsze, to, to, to jest dobrze pokazane, bo, bo jakby y, wątek ten rodzinny jest istotny, jest y, zaprezentowany w tym odcinku i on jest w porządku, tylko ta końcówka no niestety siada, siada mocno dla mnie w tej najważniejszej, powiedziałbym, kwestii. Przechodząc trochę do plusów, um, które są dosyć krótkie, technicznie ten odcinek jest rewelacyjny. Znaczy, nie jest to może topka absolutna sezonu, bo pewnie znalazłbym lepsze odcinki, ale pod względem montażu, doboru scen, prowadzenia akcji, napięcia i tak dalej, jest jak najbardziej w porządku. Widziałem uwagi mówiące o tym, że no, no jakby Task Force dziewięćdziesiąt dziewięć mógłby stracić jakieś postacie poszczególne. Jasne, mogę to zrozumieć. Hemlock w pewnym momencie idzie dosyć mocno w typowego vilana, który w ostatniej chwili chce ich zmaltretować, ale zakładam, że po prostu to był jego plan, żeby przechwycić Omegę i tyle. Więc ee, to jakby jeszcze, dobrze, skończmy ten wątek, przepraszam, że tak skaczę, ale, ale mówię, robię to dosyć na gorąco. Technicznie ten odcinek jest bardzo ładny, muzycznie e, absolutnie rewelacyjny temat Omegi, który wybrzmiewa na samym końcu odcinka, świetnie to wszystko podsumowuje, jest pięknie. Jeszcze zostając przy Task Force dziewięćdziesiąt dziewięć, czy to, że oni nie giną tak naprawdę i jedyna strata jaka jest, to powiedzmy trochę więcej usmażonych neuronów w głowie i utracona ręka Crosshaira, czy to jest rozczarowujące? Nie, moim zdaniem nie, biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z serialem um, animowanym dla dzieciaków, który no raczej nie będzie czymś, powiedziałbym, e, tak rozbudowanym, jak na przykład końcówka Rebelsów była rozbudowana na Ahsokę. Nie mieliśmy w całym sezonie, w całym serialu wystarczającą ilość traumatycznych rzeczy. Mam tutaj na myśli przede wszystkim śmierć Techa. To, że w finale nikt nie ginie, nie jest dla mnie problemem, gdyby właśnie cała ta rodzinka była szczęśliwa na końcu. Ja bym wtedy to całkowicie kupił i nie miałbym takich uwag, ale rozumiem, jeżeli ktoś z was mi powie, że tutaj na przykład, nie wiem, Crosshair się nie poświęcił i tak dalej, i tak dalej. A dla mnie to działa. Dla mnie, dla mnie to byłoby w porządku, gdyby nie te uwagi, których wspominałem wcześniej. Dobrze, teraz przejdźmy do pozostałych rzeczy. Mianowicie Ekipa złych klonów, która, jak dość celnie ktoś zauważył w komentarzach, jest edgy, cool, walczy wręcz i, i mają snajpera. I okej, mi to nie przeszkadza, nie jest to nic specjalnie oryginalnego, że mamy znów jakichś czterech klonów, gdzie trz-, jeden jest tankiem, dwóch jest powiedzmy, jeden z włócznią, drugi, yy, nie, drugi, jeden jest z mieczykami, drugi jest jeszcze z czymś innym i oczywiście mamy snajpera. Cieszy mnie niezmiernie to, że rzeczywiście te klony stały, były tak naprawdę nikim, że to nie było jakaś konfrontacja dobry crosshair versus zły crosshair, a trochę na to liczyłem, nie będę kłamał, ale to, jak to zostało zaprezentowane, jest dla mnie jak najbardziej w porządku. Jakby okej, dobra, nie musi być wszędzie cameo, nie musimy mieć jakichś nawiązań, innych, innych tego typu rzeczy. Co zauważyłem w internecie i nie będę kłamał, na mnie nie działa, ee, ale mogę zrozumieć ten, ten, ten zarzut, to Scorch. Scorch, który, no wiadomo, come on, jest, jest członkiem Delta Squad, jednych z najbardziej znanych klonów ever, e, który kończy rozstrzelany tak naprawdę na kładce i nic wielkiego nie robi, jakby do samego końca jest Hemlockiem i nie wiem, nie wysadza niczego w powietrze, e, czy coś w tym stylu, nie zostawia pułapek, tylko po prostu ginie. Może być rozczarowaniem, ale mi to tak bardzo nie przeszkadzało, bo miałem trochę satysfakcji, że na końcu zostaje w ten sposób zabity za to, że jest tym przydupasem Hemlocka do samego końca, więc wybaczcie fani Republic Commandos, ale no ja troszeczkę to tak e, odbieram. Sam Hemlock jak najbardziej w porządku, dobrze poprowadzona postać, którą powiedzmy, e, która kończy w swój sposób, łącząc się w większy sposób, większym op- o, obrazkiem, o czym za chwilę będziemy mówić. Bardzo dobre, pozytywne zaskoczenie dla mnie, jeżeli chodzi o zakończenie wątku Ramparta i Nalase, Nalasu, Nalase, naszej Kaminoanki. Ich rozmowa w Skarbcu jest naprawdę świetna, bo z jednej strony mamy, mogę to chyba powiedzieć w ten sposób, patriotkę lokalną, Kaminoankę, która y, czuje się zbrukana, czuje się źle z tym, że jej badania zostały zastosowane do tego, co miały być zastosowane. Nie dowie- y, Rampart, który cały czas próbuje tutaj knować i który jest tak naprawdę idealnym dzieckiem nowego systemu politycznego, totalitarnego, jaki mamy w galaktyce, czyli w każdym momencie trzeba kombinować i w każdym momencie trzeba szukać haków na kogoś innego. I sposób ukazania ich śmierci jest naprawdę satysfakcjonujący najzwyczajniej w świecie. No i teraz rzecz, na którą wiele osób pewnie zwróci uwagę i powie, że nie fajnie, że tego nie ma. Nie było Rexa, nie było żadnego wsparcia. Wątek, który a był Tiz- powiedzieć, że teasowany, to trochę za mało powiedzieć. On był obecny w tym serialu, czyli a, co dzieje się z klonami, jakie jest podejście do klonów a, w galaktyce. Nie to, że został olany, tylko w pewien sposób powiedziałbym, został, mam wrażenie, że zostanie przeniesiony na ewentualnie jakiś inny serial, czy to serial z Asajj Ventress, czy z czymkolwiek innym, bo Twórcy po niego nie sięgnęli, co z jednej strony jest fajnie, że nie zrobili czegoś na pół gwizdka, z drugiej strony mamy zapowiedź tego, że no Rex tam z senator Chuchi i tak dalej, i tak dalej, więc ten wątek zostaje otwarty i pytanie, czy gdzieś zostanie dalej e, poruszony. I to w pewien sposób nie jest dla mnie takie problematyczne. Jakby jest okej. Nie... Znów mówię, bałem się tego, obawiałem się tego, ale z mojej perspektywy ten serial jest przede wszystkim o rodzince. I teoretycznie wątek rodzinki został domknięty. Już w jaki sposób to mówiłem wcześniej. I dla mnie to jest okej, bo w pewien sposób wygryw- działa to w odpowiedni sposób. Cały odcinek jest tak skonstruowany, tak wyreżyserowany, tak poprowadzony, że ciężko byłoby gdzieś tego Rexa jakoś sensownie wrzucić. Naj- najzwyczajniej w świecie. No i mamy bestię Zillo, która jest tak naprawdę tylko zapychaczem, ale dobrze poprowadzonym zapychaczem. Ona jest odwróceniem uwagi, jest dywersją i robi swoją robotę i tyle. Dziękuję. Natomiast teraz przejdę do tego, co um, już widzę wiele komentarzy w internecie mówiących na zasadzie, że nic nie zostało powiedziane, że nic nie zostało rozstrzygnięte, e, że nic nie zostało wyjaśnione. No i oczywiście zakładam, że większość tych głosów dotyczy big picture, wielkiego obrazka zwanego Gwiezdne Wojny, całe uniwersum, no i oczywiście Project Necromancer, o którym nic się nie dowiadujemy i który tak naprawdę zostaje zamknięty. No bo Hemlock nie żyje, jego baza danych zostaje zniszczona, Omega, tylko tak naprawdę Hemlock wiedział o niej coś więcej, więc e, nikt za bardzo nie może wiedzieć e, o tym wszystkim. No i na samym końcu Tarkin dosyć jasno i wyraźnie mówi: dobra, nie ma, zamykamy budżet, dziękuję bardzo, Excelik przekazujemy do Project e, Stardust. I mi się to podoba. I to jest w porządku, bo z jednej strony nie musimy mieć wszystkiego wyjaśnionego. To nie jest ta, jakby sam serial, o czym będę pewnie więcej z chłopakami mówił. O, przepraszam, mały spoiler, tak, będzie dwóch e, gości, e, chłopaków, e, mężczyzn. E, <laughs> e, będziemy mówić o tym, że i serial wystarczająco dużo rzeczy nam wyjaśnił, o co chodziło z krwią Omegi, o co chodziło z przekazywaniem midichlorianów i tak dalej, i tak dalej. I to jest w zupełności wystarczające. I teraz, moim zdaniem, to się solidnie łączy z tym, co wiemy w naszym uniwersum. Mianowicie, Palpatine w epizodzie szóstym, po tym jak przenosi swoją duszę, spadając tam, powiedzmy, w odmęty Gwiazdy Śmierci, przeniósł się na Exegol, owszem, jak najbardziej, ale nie był to proces idealny i proces klonowania nie był zakończony. Przez co potem były jego próby z stworzeniem idealnego klona, przez co powstał y, ojciec Rey, potem była Rey i tak dalej, i tak dalej. I To ma sens, że opóźnienia Hemlocka, który był naprawdę blisko, żeby stworzyć klona dla Imperatora, sprawiają, że Imperator musi przewrócić oczami, zakasać rękawy i sam zacząć coś robić w tym kierunku na Exegolu, sięgając po jakąś mangię Sithów i inne tego typu rzeczy. Ma sens łączący się z tym wszystkim, no bo nie oszukujmy się, gdyby Omega została w rękach Hemlocka, albo gdyby jego bazy danych i próbki jej krwi przetrwały, no to Palpatine miałby te swoje klony dużo, dużo, dużo wcześniej. Więc moim zdaniem najważniejszy projekt, najważniejszy ten aspekt, na który tak fani ostrzyli sobie ząbki, został bardzo dobrze poprowadzony. To nie jest tak, że serial ma nam robić gigantyczną ekspozycję kontrol C, kontrol V z Wikipedii i tłumaczymy wszystko od A do Z, bo wiecie tu i tam i tak dalej. No come on, serial wystarczająco dobrze nam pokazał, jak działał ten projekt, o co w nim chodziło i dziękuję, i koniec, i my nie musimy nic więcej wiedzieć. Wiemy, że wszystko zostało zakończone, poszło się walić i tak dalej. Góra Tantiss została owinięta żółtą taśmą i zakaz wejścia, grozi zawaleniem i tyle, i dziękuję bardzo. Imperator się pewnie wkurzył, spoko, fajnie, że go nie pokazano na koniec i idziemy dalej z jego własnymi projektami. Niech sobie Tarkin sobie buduje Gwiazdę Śmierci, ale to nie jest i tak najważniejsza kwestia. Więc z skali dużego obrazka jestem raczej zadowolony, bo domykamy tematy, powiedzmy, sitowo-klonowskie. Z drugiej strony, no mamy otwarty wątek Rexa i tak dalej. Mogę zrozumieć, jak ktoś mi powie, że to jest trochę niesatysfakcjonujące, ale mi to nie przeszkadza. Jakby, jakby okej, niech to będzie. Czy to jest materiał na kolejny serial? Obawiam się, że tak, biorąc pod uwagę, że jakiś serial animowany Clone Warsowo w tym stylu Clone Warsowy musi wychodzić, no bo Disney Plus musi mieć content, wiadomo. Ale o tym będziemy mówić nieco więcej w podsumowaniu um, całego serialu. Tak więc, jako że zbliżam się już prawie do dwudziestej minuty na nagraniu, podsumowanie. To był solidny finał. Czy był on najlepszy w całym se- serialu The Bad Batch? No nie, bo wydaje mi się, że zniszczenie Kamino, Kamino City, czy Kapoka City, czy generalnie Kamino pod koniec pierwszego zrobiło nieco większe wrażenie. Są elementy bardzo dobre, są elementy, które trochę zawodzą, ale będę szczery, ja bym chciał, żeby wszystkie seriale, szczególnie aktorskie, kończyły się na takim poziomie jak ten. Jakby, może nie wszystkie, bo Andor się kończył lepiej, ale jakby naprawdę, to jest naprawdę solidne zakończenie, które może zostawić niesmak, posmak jakiejś niedopełnionej, powiedzmy, historii, niedokończonych wątków i tak dalej, ale moim zdaniem nie jest to aż tak bardzo zauważalne, bolesne. I mówię tutaj to oczywiście z perspektywy na gorąco, na bieżąco i jestem święcie przekonany, że niektóre z waszych komentarzy przekonają mnie, że niektóre rzeczy były lepsze, gorsze i tak dalej. Ale ja Jestem całkiem zadowolony. Jakby to, co było dla mnie najważniejsze, czyli to serduszko, ta rodzina, te, te, te relacje między dwójką tak naprawdę przyszywanych ojców i córką i, i jej bratem, działają. I z perspektywy większej, szerszej całego serialu jest jak najbardziej w porządku moim zdaniem, moi drodzy. Naprawdę to działa. Więc um, jest okej, są uwagi, ale i tak bawiłem się dobrze. Naprawdę jestem... Nie jestem bardzo zadowolony, jestem zadowolony. Z dużymi uwagami, owszem, racja, ale i tak mimo wszystko mogę powiedzieć, że odcinek dowiózł. Wydaje mi się, że jest, jest naprawdę, naprawdę solidnie, no ale znów po raz setny z uwagami. Tak więc, moi drodzy, nie przedłużam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za poprzednie spotkanie. Dziękuję wam wszystkim, moi drodzy, którzy słuchaliście do końca, którzy komentowaliście. Naprawdę, naprawdę była to niesamowita robota. Teraz nieco odpoczynku w środę, a za miesiąc, powiedzmy, wracamy w formie oczywiście Acolyte'a, no i wtedy pewnie, wow, matko, będzie się działo. No ale dobrze, to nas czeka w przyszłości. Zapraszam już teraz oczywiście na podsumowanie całego sezonu, całego serialu. Dziękuję wam bardzo serdecznie i standardowo przypominam, że jeżeli lubicie to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!